Motor Lublin wzmacnia defensywę. Kim jest Hervé Matthys? Motor Lublin to niewątpliwie rewelacja tego sezonu Ekstraklasy. Defensywa Lublinian nie wyglądała jednak najlepiej. Więcej goli od Motoru straciła tylko Lechia Gdańsk. Teraz szeregi drużyny trenera Stolarskiego zasilił Hervé Matthys, czyli dwudziestoośmioletni belgijski obrońca, który do Lublina trafił z Beerschot. Swego czasu grał w młodzieżowych reprezentacjach Belgii, ale w dorosłej kadrze nie zadebiutował. Łącznie w belgijskiej lidze rozegrał zaledwie osiemnaście meczów. Grał także w kilku klubach z Holandii, ale w Eredivisie uzbierał zaledwie dwadzieścia dwa występy. Grał głównie w niższych ligach. To co ważne, jest lewonożny. Jak mówi dyrektor sportowy Motoru, jest agresywny w grze i ma dobre wyprowadzenie piłki, a także spore doświadczenie. Matthys podpisał kontrakt do końca przyszłego sezonu z opcją przedłużenia o rok. Co sądzisz o tym transferze? Daj znać w komentarzu.